To może na początek ustawię sobie od razu przecinek nad znakiem dzielenia i sprawdzam, ile piątek mieści się w ósemce. Dokładnie jedna piątka, bo 1 razy 5 to jest 5. Podkreślam działanie, odejmuję tutaj i zostawiam sobie trójkę. Do tej trójki dopisuję 0. W 30 piątka mieści się dokładnie 6 razy. 6 razy 5 to jest 30. Reszta jest równa 0, więc w tym momencie kończymy dzielenie. No i otrzymaliśmy, że 8 piątych to się równa 1,6 w ułamku dziesiętnym.